No, ilu młodych adeptów. Witajcie, adepci. Widzę, że ogłoszenie w gazecie zrobiło furorę, co nie? No. Ja nazywam się Złączka. Adam Złączka. I od dzisiaj będę waszym majstrem, waszym przyjacielem i waszym koszmarem. No, czy wyraziłem się jasno? Czy wyraziłem się jasno? To dobrze. Tak więc oficjalnie witam was na pierwszych w historii tego miejsca warsztatach z hydrauliki stosowanej. I w takim razie powiedzcie mi proszę, albo inaczej, niech rękę podniosą do góry te osoby, które mają już za sobą zdaną maturę. No, tylko tyle? To ile wy macie lat? trzynaście, jedenaście, siedem. Ciii. Dobrze, już chyba łapię, spokojnie. Więc chcecie mi powiedzieć, że Ministerstwo Nauki wysłało na warsztaty z hydrauliki stosowanej ośmio-, jedenasto-, trzynastolatków? No dobra, lepimy z tego, co mamy. Ale to może dobrze się składa, bo wiecie, ja nie lubię, jak ktoś jest mądrzejszy ode mnie. Nie chcę się chwalić, ale ja to podstawówkę skończyłem z wyróżnieniem. W wieku dwudziestu lat. Da się? Da się. No. Dobra, ale ciii. Ustalmy jedną zasadę, bo na warsztatach z hydrauliki stosowanej bardzo ważny jest porządek. Kiedy jedna osoba mówi, to reszta słucha. O, widzę, że ktoś tutaj ma zadatki na dobrego hydraulika. Dobrze. Czy ktoś z was może wie, jaka jest pierwsza fundamentalna zasada każdego hydraulika? O, tu jest jeden adept, który wie. Oho, rymowanka, coś więcej? Tak, znajomość rymowanki, którą hydraulicy się pozdrawiają. Więc pozwólcie, że was nauczę to, w jaki sposób będziemy się pozdrawiać. Te pozdrowienia zaczynają się od pytania, a kończą odpowiedzią. Ja zadaję pytanie, wy na nie odpowiadacie. Więc uwaga, pytanie brzmi, jak opisać hydraulika?
Ło, widzę, że to co po niektórzy, to chyba już byli na takich zajęciach, co? Dobrze, to w takim razie nauczmy całą resztę grupy, dobra? Pomożecie mi. Wasza odpowiedź. Jest jak bohater, pojawia się i znika. Tak? Gotowi jesteście powtórzyć? To ta, ta strona sali. Jest jak bohater, pojawia się i znika. Super. Teraz druga strona. Jest jak bohater, pojawia się i znika. To próbujemy całość. Ja zadaję pytanie, a wy odpowiecie. Jak opisać hydraulika? Na zapchany zlew mojej ciotki. Doskonała robota. Wiecie, kiedy tak na was patrzę, to przypominacie mi pewną osobę. Przypominacie mi pewnego adepta, którego kiedyś miałem na przyuczeniu. On nazywał się Kostia, ale ja zawsze wołałem na niego młody. Mówiłem, młody, podaj mi klucz nastawny. Młody, przytrzymałbyś proszę tą rurę. Młody, skoczyłbyś do sklepiku po dwa tymbarki. Wiecie, jak to jest. Hydraulików zawsze jest dwóch. Majster i młody. Jeden robi, jak się patrzy, a drugi patrzy, jak się robi. Tak to już jest. I wiecie, ja z młodym poznaliśmy się jakieś, jakieś osiem lat temu w Anglii. Ja opuściłem swój kraj, czyli Polskę. Kostia, czyli młody, opuścił Ukrainę i obydwoje spotkaliśmy się w Londynie, w krainie cieknących rur i zatkanych zlewów. I wiem, wiem, to może brzmieć strasznie, ale dla każdego hydraulika to jest raj na ziemi. I wiecie, ja z młodym odbyliśmy taką dość ciekawą robotę. Jak myślicie, gdzie mogliśmy znaleźć w Londynie pracę? Ci, którzy wiedzą, bo byli już kiedyś, to uspok... No, a ty skąd wiesz? No, to lepiej posłuchaj teraz, żeby inni też mogli pozgadywać, żebyś nie popsuł komuś zabawy w zgadywaniu, okej? Dobra, dzięki. Tak, dokładnie. Byłem u królowej Elżbiety w pałacu Buckingham. I wiecie, nie chcę się chwalić, ale to królowa Elżbieta, kiedy jeszcze żyła, sama poprosiła o to, abym to ja dokonał renowacji ogrzewania w pałacu Buckingham. I pewnie zastanawiacie się nad tym, no dobrze, ale w takim razie co z młodym? Jak on tam trafił? No i wiecie, młody, młody tam trafił przez przypadek, ale dobrze się złożyło. Bo wiecie, było naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo pracy w pałacu Buckingham. A jak myślicie, dlaczego? Bo jest duży. A jak myślisz, ile jest pomieszczeń w pałacu Buckingham?
Ponad tysiąc, tutaj mówicie dwieście, osiemdziesiąt, sto, tysiąc. No, to już wam mówię. Uwaga, słuchamy uważnie. W pałacu Buckingham znajduje się siedemset siedemdziesiąt pięć pomieszczeń. A to oznacza, że jest tam siedemset siedemdziesiąt pięć miejsc, w których jest potrzebny hydraulik. Tak więc ja i młody pracowaliśmy naprawdę, naprawdę ciężko przez ponad pięć lat, aby doprowadzić to wszystko do porządku. W tym czasie nauczyliśmy się kilku przydatnych słów w języku angielskim, na przykład takie słowo, które nazywa się connect. Czy ktoś wie, co znaczy connect? Połączony, złączony, dokładnie, połączać, super. Wiecie, nauczcie się tylko tego jednego słowa po angielsku, a gwarantuję wam, każda robota w Londynie będzie wasza. Naprawdę. Wszystko opiera się tam naprawdę na łączeniu, naprawianiu, czyszczeniu. Ale wracając do naszej historii. Kiedy dokończyliśmy tą pracę w pałacu Buckingham, tak stanęliśmy z młodym i zaczęliśmy się zastanawiać nad tym, co dalej, co powinniśmy zrobić. I wtedy doszliśmy do wniosku, że chyba najlepiej będzie po prostu wrócić do domu. Więc załadowaliśmy nasze pupcie na statki. Stanęliśmy na tym statku i zaczęliśmy płynąć z wyspy na kontynent. I wtedy zobaczyłem, że młody jest jakiś taki nieswój. Więc podszedłem do młodego, położyłem swoją rękę na jego ramieniu, powiedziałem: młody, powiedz mi, jakie ty w ogóle masz plany na przyszłość? I młody powiedział coś, co bardzo mnie wzruszyło, ponieważ on odpowiedział: panie majster, ja to bym chciał razem z majstrem pojechać do Polski. I wiecie, wtedy moje serce hydraulika pękło i rozbiło się na mnóstwo kawałków. Tak się mocno wzruszyłem, ale wiecie, hydraulicy nie dają po sobie poznać, że coś ich wzrusza. Więc szybko musiałem pozbierać to serducho. Zawsze mam w kieszonce taką taśmę, więc obkleiłem tą taśmą to serce, wsadziłem na miejsce i powiedziałem: młody, ale wytłumacz mi, dlaczego? Dlaczego ty chcesz akurat ze mną jechać? I młody powiedział: panie majster, to majster mnie wszystkiego nauczył, kiedy byliśmy w Londynie. To majster pokazał mi, jak trzymać klucz. To majster nauczył mnie łączyć ze sobą rury. To majster był z-, dla mnie jak ojciec przez te ostatnie pięć lat. Dlatego właśnie, gdziekolwiek majster pójdzie, i ja pójdę. Gdziekolwiek majster zamieszka, i ja zamieszkam. Kraj majstra będzie moim krajem, a ludzie majstra moim ludem. I wiecie, Kiedy to usłyszałem, to przypomniała mi się pewna historia, którą kiedyś przeczytałem w takim podręczniku dla hydraulików. Wiecie, jest to bardzo przydatny podręcznik, ponieważ no w zasadzie to jest najlepszy podręcznik, który kiedykolwiek napisano. Jeżeli kiedykolwiek chcielibyście go przeczytać, to nie ma problemu. On znajduje się w każdej bibliotece na całym świecie, bo ten podręcznik nazywa się dokładnie Biblia. I w tym podręczniku jest pewna historia, takie opowiadanie, które nazywamy je Księgą Rut. I w tej księdze jest historia wspaniałego hydraulika, który naprawia każdą sytuację. To opowiadanie rozpoczyna się od tego, że pewien mężczyzna, który miał na imię Elimelek, co dokładnie oznacza Bóg jest królem, on oraz jego żona Noemi oraz dwaj synowie opuścili Betlejem. Czy ktoś wie, co znaczy Betlejem? No, tutaj. Betlejem oznacza dom chleba. I wiecie, Elimelek wraz ze swoją rodziną musieli opuścić Betlejem, dom chleba, ponieważ w tym domie chleba nastał głód spowodowany brakiem chleba. I wtedy Elimelek wyruszył w podróż razem z rodziną i szli, i szli, i szli, i szli, i szli, i szli, i szli. Potem odpoczęli i szli, i szli, i szli, aż dotarli do krainy, która nazywała się Moab. Tam postanowili, że rozpoczną swoje nowe życie. Tylko cały czas czuli, że w pewnym sensie są oni disconnected, to znaczy rozłączeni od Bożego ludu i od Boga, który pozostał w Betlejem. I wtedy synowie Elimeleka znaleźli sobie żony, pobrali się z nimi i myśleli, że uda im się założyć tam rodzinę. Ale wiecie, niestety w tej historii wydarzyła się pewna tragedia. Tragedia, w której Elimelek oraz obaj jego synowie zmarli, pozostawiając Noemi oraz żony synów Elimeleka całkowicie same. I znowu Noemi oraz te dwie kobiety czuły się disconnected, to znaczy rozłączone z osobami, które kochały. I wiem, obiecałem wam, że opowiem historię o wspaniałym hydrauliku, który ratuje każdą sytuację. Ale wiecie, tak jak to też w życiu normalnie wygląda, powiedzcie mi, kiedy wzywa się hydraulika? Kiedy na przykład rura cieknie, albo, albo kiedy coś nie działa, kiedy zatka się zlew, tak? Czyli żeby wez... Proszę?
Albo kiedy cieknie woda z kranu, dokładnie. Czyli widzicie, żeby wezwać hydraulika, to musi najpierw pojawić się jakiś problem, żeby ten hydraulik mógł go naprawić. I tak samo w naszej historii. Aby ten wspaniały hydraulik mógł naprawić tą historię, to musiał pojawić się jakiś problem. I tak właśnie się stało. Wszystko tak naprawdę w tej historii na początku wyglądało tak, że nie działa. Ale nagle Noemi usłyszała o tym, że Bóg dał chleb do miasta Betlejem, do miasta, z którego kiedyś ona ze swoim mężem wyruszyła. Więc Noemi postanowiła wrócić do Betlejem, a wraz z nią postanowiła wyruszyć również Rut, jedna z żon zmarłych synów Noemi. I kiedy tak szły, to Noemi zapytała Rut: słuchaj, powiedz mi proszę, dlaczego ty ze mną idziesz? Dlaczego nie wrócisz do swojego kraju, do kraju, który dobrze znasz? Znasz tam język, kulturę. Jesteś piękną, młodą kobietą, na pewno sobie znajdziesz jakiegoś mężczyznę. Ale Noemi odpowiedziała coś, co było zaskakujące. I chciałbym, abyśmy to przeczytali. Lecz Rut odpowiedziała: nie nalegaj na mnie, bym cię opuściła, abym zawróciła i nie szła za tobą. Dokąd pójdziesz ty, pójdę i ja. Gdzie ty osiądziesz, i ja osiądę. Twój lud będzie moim ludem, a twój Bóg moim Bogiem. I widzicie, Rut miała wspaniałe serce. Chciała pozostać razem z Noemi. Dlatego obydwie wyruszyły w kierunku Betlejem, aby na nowo poczuć się connected. To znaczy, tak, połączone czy złączone. One chciały się na nowo poczuć złączone z Bożym ludem i z Bogiem, który przebywał w tym kraju. I to jest całkiem niezwykła historia, ponieważ mogłoby się wydawać, że w tym miejscu powinna się już zakończyć, czyż nie? Problem został rozwiązany? No w pewnym sensie został, tak? Bo głód się skończył, pojawił się chleb. Ale było coś innego, co wymagało naprawy. Ponieważ zauważcie, że wtedy Rut została bez męża i Bóg również na to miał plan. A ten plan będziemy opowiadać sobie przez następne kilka historii. A do tego momentu chciałbym, abyście zapamiętali bardzo ważną lekcję, która wypływa z tej historii. Znowu, jakbyśmy mogli wyświetlić tą lekcję, ja przeczytam najpierw. Każdy może odnaleźć swoje miejsce pośród ludzi, którzy kochają Boga. I teraz chciałbym, aby powtórzyła cała ta strona to zdanie. Każdy może odnaleźć swoje miejsce pośród ludzi, którzy kochają Boga. I teraz cała ta strona.
I cała sala? A teraz wasi, wasi liderzy i asystenci. Doskonale. Widzę, że macie bardzo dobre zadatki na bycie świetnymi hydraulikami. A skoro tak, to pozwólcie, że nauczę was tego, jaka jest druga fundamentalna zasada każdego hydraulika. Drugą fundamentalną zasadą każdego hydraulika są negocjacje. Pozwólcie, że wam zademonstruję. Kogo my tam mamy? O, pan Przemek. Panie Przemku, była tam taka rura, którą musiałem naprawić. Ja ją naprawiłem i zrobiłem to za trzysta złotych. Zgoda? Nie zgoda? To czterysta. Darmo? Za darmo to umarło. pięćset złotych jesteśmy kwita. Widzicie? Tak się negocjuje. Dobra, to pożegnajmy się tak, jak się przywitaliśmy. Jak opisać hydraulika? Dokładnie, dlatego ja teraz znikam. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, pa!